W ramach warsztatów dziennikarstwa obywatelskiego powstały autorskie audycje uczestników projektu. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania.
Joanna Pacana, redakcja Laboratorium Dialogu, czyli o skutecznej komunikacji. Moim rozmówcą dzisiaj jest pan Piotr Deruś, kandydujący do Rady Dzielnicy Oliwa w najbliższych nadchodzących wyborach do Rad Dzielnic. Mamy oboje przywilej mieszkania w Oliwie, dzielnicy, która jest wciąż bardzo wysoko w rankingach popularności wśród nabywców mieszkań w Gdańsku. Wyprzedzają właściwie tylko Stare Miasto. No i nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ jest uznawana za dzielnicę bezpieczną, jest uznawana za dzielnicę, która ma taki swój specyficzny genius loci, ponieważ jest jedną z najstarszych dzielnic miasta, ponieważ znajduje się tu wiele budynków akademickich, w ostatnich latach też rozrosła się infrastruktura biznesowo-biurowa, dająca tutaj miejsca pracy, zwłaszcza młodym ludziom. Jest bardzo dobrze skomunikowana zarówno z centrum, jak i z pasem nadmorskim. No i co bardzo ważne też w kontekście naszej rozmowy, oferuje bardzo wiele terenów zielonych. Pewnie może nawet nie wszyscy nasi słuchacze wiedzą, że ponad połowa terenu administracyjnego dzielnicy Oliwa położona jest na terenie Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, co daje znakomite możliwości rekreacyjne, możliwości wypoczynku w naturze. Dla wielu osób jest to bardzo ważne i coraz częściej preferowane. Również taka typowa infrastruktura mieszkaniowa oliwska zawiera w dużej części takie przydomowe tereny zielone, ogrody, ogródki, obejścia, podwórka. No i wiele z nich jest bardzo ładnie utrzymanych, zadbanych, ale niestety są też takie miejsca wstydu. Nie sięgając daleko, nawet wzdłuż głównej osi komunikacyjnej Oliwy, czyli wzdłuż ulicy Wita Stwosza, takie, takie posesje znajdziemy, zresztą znajdziemy je w bardzo wielu regionach Oliwy. Są to i śmieci, i chaszcze, i no, miejsca, gdzie ten niekontrolowany rozrost roślin jest bardzo widoczny i to wszystko no, burzy taki ładny, zielony wizerunek naszej dzielnicy. Niweczy też wysiłki sąsiednich posesji, które są zadbane i w które właściciele włożyli sporo pracy. Chciałabym pana zapytać jako oliwianina i też jako kandydata na radnego w nadchodzących wyborach, czy uznaje to pan za rzeczywiście taki problem wizerunkowy Oliwy i jak pan widzi te dysonanse, bo na pewno pan je dostrzega.
Ja akurat częściej jestem tutaj w okolicy Starej Oliwy. Nieczęsto jeżdżę na Wita Stwosza, ale na przykład tutaj na tej głównej ulicy Opata Rybińskiego też mamy tereny zielone przy kamienicach, które no, nie wyglądają najlepiej. Często to są małe, kilka metrów kwadratowych, ale czasami też są dość sporo ogrody, które idą od budynku w połowę do, do ulicy. Jak na taką znaną, piękną, starą dzielnicę, no to ym, szkoda jest, że, że to czasami wygląda gorzej niż y, powinno wyglądać, więc jednak nie odróżnia się od kamienic, które też są zaniedbane, fasady z przodu i to robi taką jedną nie do końca ładną przestrzeń tutaj na ziemi i jeszcze do góry. Nie? Naj, naj, najbrzydszy wydaje mi się, szkoda mi tak powiedzieć, ale według mnie taka jest prawda, budynek na Opata Rypińskiego to jest właśnie budynek, gdzie rada się mieści. To wejście, może to jest jakieś zabytkowe wejście, tak, trudno to zmienić, ale myślę, że no, tak nie można tego tak pozostawić, no bo jest to jednak jakiś rodzaj centrum kultury czy życia społecznego i ono wygląda, no tak, no niestety fatalnie. Więc co się dziwić, że inni nie ogarniają swoich tych wspólnot i tych terenów, jak my sami radni nie możemy sobie poradzić. Więc, więc niestety to widać, to widać. I to się zaczyna właśnie od, od, od budynku rady.
My jako y, mieszkańcy i mieszkanki, ale także przedstawiciele nasi w Radzie Dzielnicy, radni, radne, w jakichś takich poważniejszych przypadkach, bardziej drastycznych, mamy pewne możliwości oddziaływania na właścicieli tych nieruchomości. Są to zarówno osoby prywatne, jak i właśnie wspólnoty mieszkaniowe, w niewielu przypadkach pewnie też spółdzielnie mieszkaniowe, żeby po prostu tych właścicieli nieruchomości troszeczkę zmobilizować do, do zadbania, bo mamy przecież ustawę śmieciową, która nakazuje skutecznie zbierać i segregować odpady komunalne. Mamy kodeks wykroczeń, w ramach którego właściciel nieruchomości, który nie wykonuje swojego prawa do tej własności, jeżeli nie zabezpiecza porządku na terenie swojej posesji i nie stosuje się do nakazów stosownych organów, może zostać ukarany karą grzywny. Mamy w końcu kodeks cywilny, który rekomenduje właścicielowi nieruchomości przy wykonywaniu prawa własności do niej powstrzymanie się od tak zwanej immisji sąsiedzkiej, czyli powstrzymanie się od takiego działania, które utrudniałoby korzystanie z nieruchomości sąsiadujących, które przekraczałoby taką przeciętną miarę zakłóceń. Nawet takie zakłócenia jak właśnie dziko rosnące na przykład drzewa, które mogłyby stanowić zagrożenie, czy po prostu przeszkadzać osobom, które mieszkają po, po sąsiedzku. I tu się zbliżamy do, do istoty właściwie mojego pytania i tej rozmowy.
Mhm.
Chodzi mi o to, czy taki niegroźny sanitarnie bałagan, zachwaszczenie, taki właśnie niekontrolowany rozrost roślin, czy to jest taka sytuacja, w której moglibyśmy zastosować jakieś sąsiedzkie sposoby, żeby po prostu takich niesfornych właścicieli, którzy no, porządek na swojej posesji traktują dosyć liberalnie, Trochę zmobilizować do aktywności, żeby po prostu wspólnie zadbać o tą no, przestrzeń wspólną dla oka, bo to też niszczy naszą wrażliwość, nie mówiąc o wizerunku Oliwy.
Ja na to patrzę troszkę inaczej. Ja spędziłem ostatnie cztery pięć lat mocno zaangażowany w Szlachetną Paczkę. Znam osobiście wiele rodzin, co chcieliby wkoło swojej posesji mieć ładnie, ale po prostu nie mają na to pieniędzy, czasu po prostu. I, i więc, więc nie chcę, nie chcę mówić, że na pewno są osoby, co, którym to nie, nie przeszkadza, są właścicielami jakiegoś w jakiejś wspólnocie i nie przeszkadza im, że jest niezagospodarowane, ale nie chciałbym mówić, że ogólnie ludzie to robią, bo chcą mieć brzydko, ani nic takiego. Więc to, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest, jak można zadziałać. Wydaje mi się, że jakby się zebrało kilka ludzi w jeden pokój, to by było wiele różnych pomysłów. Niektóre może łatwiej do zrealizowania, niektóre może trochę trudniej. Pierwsza rzecz, co mi przychodzi do głowy, jest właśnie, żeby użyć te miejsca może jako projekty w szkołach. Ja myślę o edukacji, bo ja sam jestem nauczycielem. Ja akurat uczę fizykę, chemię, ale moja koleżanka uczy biologię. I sobie wyobrażam, że można te miejsca używać jako miejsce, gdzie dzieci mogą sadzić kwiaty, czy patrzeć, jak coś rośnie, zbierać dane, wysyłać to nawet do urzędów, żeby to miało takie prawdziwe znaczenie, żeby ta edukacja w szkole właśnie nie była tylko teoretycznie i książki i nic więcej. Więc można w ten sposób. Są różne też projekty, czy, czy konkursy, naj, najładniejszy ogród przy domu. Można też, wyobrażam sobie, stworzyć społeczny fundusz oliwski, nazwijmy to w ten sposób, że i my jesteśmy oliwianami, kochamy naszą dzielnicę, myślimy, że jest, że jest ważna, ja, chociaż ja tak myślę, <laughs> nie? I chcemy naszymi wspólnymi mocami, pieniędzmi złożyć się, żeby właśnie te ogrody przy domach właśnie wyglądały jakoś pięknie. Zapłacić ogrodnikowi, żeby kilka razy do roku przyszedł i to pięknie zrobił. Oczywiście byśmy potrzebowali pewnie jakoś, jakieś pozwolenie od wspólnoty i tak dalej i pewnie i wspólnota by musiała coś w to włożyć, żeby to nie było tak, że wyręczamy po prostu ludzi, no bo to też nie jest dobre, ale jako Oliwianie, co tutaj mieszkamy i widzimy, jak to wszystko wygląda, możemy jakoś się zaopiekować tymi, tymi terenami. Na pewno tam będą przeróżne sprawy regulacji i, i uchwał i, i rozporządzeń i tak dalej, i regulaminów tych wszystkich spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych, które by trzeba było rozwiązać, tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, ale myślę, że jest to, że jest to możliwe. A więc, a więc edukacja, użyć studentów, uczniów, nawet może studentów z U G, co, co by chcieli prowadzić jakieś, no, tutaj badania. No i, i właśnie Jakiegoś może rodzaju funduszu społecznego Oli-, Oliwy. Teraz jak to mówię, to sobie, to sobie tak myślę, no ale my przecież płacimy podatki, tak? I, i ludzie mogą powiedzieć, no to my wtedy wyręczamy, no to można y, jakoś wnioskować o jakieś granty na przykład, żeby jeszcze dodać pieniędzy do tego wszystkiego i żeby to miało jakoś ręce i nogi. Tak mi się wydaje, tak, że takie coś by było fajne. I by to też tworzyło taki community. Jesteśmy tutaj wszyscy razem, why not?
Wobec tego wszystkiego, co Pan powiedział, gdyby Pan miał zachęcać do tego typu działań swoich potencjalnych wyborców, to jakby Pan to ujął w jednym krótkim zdaniu zachęcającym do tego typu współpracy jako kandydat na radnego?
Hmm? Oliwa jest naszą dzielnicą, wszyscy za nią odpo- odpowiadamy i do dziełu. Coś takiego. Po angielsku może to trochę ładnie brzmi, ale, <laughs> ale no, myślę, żeby, żebym w ten sposób. Bym właśnie chodził do, spotka- spotykał się z, z dyrektorami szkół, radami rodziców i, i właśnie mówił, że, że te miejsca, które są do zagospodarowania, to nie muszą być w jakiś sposób brzydkie, tylko to może być okazja, żebyśmy coś pięknego stworzyli. Więc myślę, że w ten sposób, no.
Mhm. Jasne. Albo się czegoś nauczyli po prostu.
Albo się czegoś nauczyli, no. Ja ogólnie jestem typ człowieka, który ogólnie nie widzi problemów. Widzę jedynie opportunity, wyzwania, <laughs> tak, no.
Wyzwania bardziej.
I widzę, gdzie tutaj można coś jeszcze robić. Bardzo mnie denerwuje, że, że bardzo często jak się idzie do miasta, to, to ym, ym, ja się, ym, ja się spotykam z takim y, zabetonowanym takim niedasizmem, nie?
Mhm.
To się nie da, to się nie da, to się nie da, to się nie da, nic się nie da, nie? Wszystko y, jest źle, ale i tak nic się nie da i nie ma co, nie? Y, Ja po prostu w ten sposób nie myślę, no ale to już jest inna trochę sprawa. No.
Bardzo dziękuję.
Warsztaty Laboratorium Dialogu o skutecznej komunikacji dotyczące dziennikarstwa obywatelskiego, żeby móc włączyć się w dyskurs społeczny i żeby wesprzeć tych, którzy może czasami czują się wykluczeni.